Spakujcie razem ze mną zamówienie Moniki, które jest warte ponad czterysta złotych. W zamówieniu oczywiście nie mogło zabraknąć segregatora budżetowego w rozmiarze A sześć z dziesięcioma kopertami oraz markerem. Monika zamówiła również kalkulator w kolorze białym. W zamówieniu oczywiście nie mogło zabraknąć wyzwań i mamy ich tutaj bardzo dużo i są one przedstawione aktualnie na filmiku. Monika zamówiła również wyzwania wpinane do segregatora. Mamy tutaj na przykład zimową podróż, wyzwanie trzyczęściowe, czy na przykład wyzwanie wiosna. W zamówieniu oczywiście znalazł się mój bestseller, czyli wyzwanie dwanaście miesięcy w kolorze złoto-białym. W zamówieniu oczywiście nie mogło zabraknąć zdrapek i mamy tutaj zdrapkę królicze oszczędności, zdrapkę niespodziankę, również jest zdrapka kocia oraz wiosenna zdrapka. W zamówieniu oczywiście też nie mogło zabraknąć gier finansowych, no i mamy tutaj grę fałszywa rodzinka oraz poduszka życiowa. Monika jeszcze zamówiła różne kolorowanki. Mamy tutaj kolorowankę w zestawie z ośmioma markerami, również jest kolorowanka lisek, mamy kolorowankę drzewko. A od siebie dorzucam w ramach gratisów powyżej czterystu złotych segregator budżetowy z markerem z pięcioma kopertami oraz wyzwanie sezonowe. I oczywiście dorzucam również podziękowanie i naklejki. I tak prezentuje się całe zamówienie. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało.